Współpraca Jeronimo Martins i Caritas Polska to już jest wieloletnia tradycja. Jesteśmy w regionalnych diecezjach siódmy rok z rzędu. W tym roku w dwudziestu miejscowościach. Przygotowaliśmy osiemdziesiąt tysięcy paczek. Poświęcamy uwagę wielu organizacjom pożytku publicznego, szkołom, fundacjom, domom dziecka, jak również osobom prywatnym, które znalazły się w trudnej sytuacji życiowej.
Moją ulubioną bajką był Zbójnik Rumcajs. To była rzeczywiście postać dla mnie niezwykle inspirująca do dnia dzisiejszego.
Dzień Dziecka bajkowy, mnóstwo postaci z bajek, dla dzieci wiele atrakcji przygotowanych, takich, z których mogą korzystać. Mamy dla dzieci konkursy, mamy dla dzieci bardzo wiele takich atrakcji zabawowych. Oczywiście to wszystko jest darmo. Jest wata cukrowa, jest popcorn, będą paczki przygotowane z sieci sklepów Biedronka. Mimo że warunki atmosferyczne i pogoda trochę nie dopisuje, jak widać dzieci entuzjazm nie opuszcza.
Wiem, że cię niesie szeptem uniesień do mój bark.
Życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo słońca, dużo uśmiechu, radości z tego dnia. Nakładam czapeczkę i idę się bawić razem z Wami.
Brawo, brawo, brawo! Dziękujemy. Wiem, że cię niesie szeptem uniesień. O, wiem, że cię niesie do mój bark. Nie wiem skąd, nie wiem jak. Jeszcze nie wiem skąd, Wiem, że cię niesie, się niesie. Wiem, że cię niesie.
To już siódmy rok, kiedy współpracujemy z Caritasem w Toruniu. To nam daje ogromną satysfakcję, dlatego że wiemy, że nasze zasoby, nasze środki alokujemy w właściwym miejscu. Że ta pomoc dotrze do właściwych ludzi, którzy są właściwie wybrani przez Caritas. Wiemy także, że praca naszych ludzi, którzy są zaangażowani przy tym projekcie, jeśli chodzi o, o transport, jeśli chodzi o ludzi na magazynie, jeśli chodzi o ludzi związanych z, z całym tym procesem, jest właściwie umieszczona, jest właściwie skierowana do właściwych ludzi.
Pomaga mamie sprzątać dom, ponieważ bardzo kocha ją. I teraz bardzo głośno. Pomaga mamie sprzątać dom, ponieważ
Caritas od samego początku tej inicjatywy cieszy się przyjaźnią firmy Biedronka. Dzieci otrzymują od Biedronki upominki, bardzo się cieszymy. Dzięki temu kilkanaście tysięcy tu w Toruniu, a prawie sto tysięcy dzieci w całej Polsce ma szczególny Dzień Dziecka. Bardzo się cieszymy, że ta współpraca jest stała, że możemy liczyć na to, planując kolejny rok. Nasz festyn jest wyjątkowy z tego powodu, że praktycznie jedynym ograniczeniem, na jakie dziecko może napotkać tego dnia, to jest kolejka. Nieodpłatny dostęp do wszystkich atrak- do atrakcji, wyżywienie, nawet ubieramy żółte czapeczki w tym roku. No i oczywiście upominek od Biedronki.
Historia współpracy partnerskiej z Caritas Polska rozpoczęła się właśnie tu. Wtedy rozdawaliśmy piętnaście tysięcy paczek. Było to w dwa tysiące szóstym roku. Była troszkę piękniejsza pogoda, ale atmosfera i emocje były równie piękne. Teraz jesteśmy w dwudziestu miastach całej Polski. Rozdajemy osiemdziesiąt tysięcy paczek i wszędzie jesteśmy tam, gdzie potrzebują nas dzieci. Do tej pory, od dwa tysiące szóstego roku udało nam się przekazać maluchom ponad pięćset tysięcy paczek. Chciałabym z tego miejsca przede wszystkim podziękować kolegom z operacji, bo to dzięki nim tak naprawdę udaje nam się organizować te piękne pikniki każdego roku.